Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage hybryda, czyli jeden sześć turbo, dwieście trzydzieści dziewięć koni, wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise w kolorze Black Pearl z jasną tapicerką. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage hybryda, czyli jeden sześć turbo, benzyna, sto osiemdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny o mocy prawie sześćdziesięciu pięciu koni. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści dziewięć koni i co najważniejsze dwieście osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, chociaż prawdę mówiąc jeździ, jakby miał trzysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, więc szczerze mówiąc spodziewam się jakiejś korekty danych technicznych. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise, dachem panoramicznym w kolorze Black Pearl z jasną tapicerką. Konfiguracja idealna. Za chwilę pokażę Wam środek. Cena prezentowanego egzemplarza plus minus dwieście tysięcy złotych, chociaż ta finalna oczywiście uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji. Wersja BusinessLine to oczywiście inteligentne, adaptacyjne reflektory Full L E D, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód, tył, felgi osiemnaście cali. Z pakietem Drive Wise to oczywiście kamera trzysta sześćdziesiąt, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. On się zatrzymał przed drzwiami, przed przeszkodą. Ciasno tutaj dzisiaj u nas. Dużo się dzieje. No ale to dobrze, tak ma być. Wracając do konfiguracji felgi osiemnaście cali, składane lusterka, kierunkowskazy w lusterkach, oczywiście tutaj kontrolka czujnika martwego pola, podświetlane klamki. W wersji BusinessLine nie ma też fizycznych przycisków, jest dotykowy. Otwieramy przez włożenie ręki w klamkę. Tym przyciskiem wystarczy tutaj smernąć palcem i, i się zamyka, albo otwieramy w ten sposób. O. Proszę bardzo. Ale zanim zajrzyjmy do środka, niech to będzie zapowiedź tego, co tutaj mamy. Jeszcze zajrzyjmy do bagażnika. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierało automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Oświetlenie LEDowe, składanie oparć, kanapa dzielona czterdzieści dwadzieścia czterdzieści, czyli środkową część można złożyć, żeby przewieźć coś dłuższego. Pod podłogą, w bagażniku oczywiście koło dojazdowe.
Zajrzyjmy do środka. I wykończenie wersji BusinessLine. Wszystko wykończone na miękko. Może poza tym tutaj fragmentem. Fajne przełamanie. Tu, gdzie powinno być ciemne, jest ciemne. Pełna elektryka, składanie lusterek, cyfrowe zegary, zakrzywiony pod jedną taflą szkła, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, indukcyjna ładowarka, selektor zmiany biegów Shift by Wire, podgrzewane, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, podłokietnik, dwa uchwyty na kubek, tapicerka skórzana, fotel regulowany elektrycznie, podgrzewany, wentylowany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Tu mamy skórę, zamsz, zamsz, skóra. Ładna ta tapicerka. No i do czarnego uważam zdecydowanie pasuje. Kierownica podgrzewana, wielofunkcyjna. Taka fajna, bym powiedział, mięsista, dobrze w dłoniach leży, aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, tryby jazdy. Otwieranie, zamykanie klapy bagażnika, dwanaście woltów baterii reset, czyli reset tego wirtualnego akumulatora. Elektryczny, ręczny, ambientowe oświetlenie. Skrajne siedziska podgrzewane, na skrajnych siedziskach oczywiście Isofix. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Tutaj na środku podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Nawiew dla pasażerów z tyłu. W hybrydzie w wersji BusinessLine mamy też już regulację temperatury. Gniazdo U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Dach panoramiczny, więc z dachem panoramicznym mamy też oświetlenie LEDowe. I tu jest też żaróweczka. Wlew paliwa. Bagażnik oglądaliśmy, możemy sobie jeszcze zajrzeć z drugiej strony. Tutaj regulujemy kąt nachylenia oparcia. Tutaj mamy uszy do isofixów. Szybki rzut na deskę.
I fotel pasażera, regulowany elektrycznie, podgrzewany, wentylowany. Mamy też poduszkę oddzielającą kierowcę od pasażera. Deska miękka, ambient, schowek. I teraz fajnie widać to zakrzywienie zegarów. Ładna konfiguracja. Cyfrowe zegary. Obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Head-up display, czyli wszystkie najważniejsze informacje w zasięgu wzroku. Łopatki, które mogą służyć do sterowania siłą odzysku, siłą rekuperacji w trybie Eco. W trybie Sport służyć będą do manualnej zmiany biegów. Może teraz będzie to widać. O, proszę. A w trybie Eco mamy rekuperację. Trzy poziomy manualne, plus do tego tryb automatyczny. I tutaj też przez przeklikanie można zwiększać, zmniejszać siłę odzysku i to naprawdę zmienia mm, sposób jazdy hybrydą, bo można naprawdę dużo energii odzyskać i, i zdecydowanie obniżyć zużycie paliwa. Tryb hybrydowy, panel startowy, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Można sobie tak podzielić ten panel. Multimedia, YouTube, rozrywka, gry. Oczywiście za gry, za YouTube'a, za rozrywkę trzeba zapłacić abonament. Można też zmienić nakładki na zegary jako opcja w Kia Connect Store. Dwufunkcyjny panel pod klimatyzację, pod multimedia. Indukcyjna ładowarka. Selektor zmiany biegów Shift by Wire, czyli przez przekręcenie wybieramy bieg wsteczny i kamera trzysta sześćdziesiąt. Przednia kamera i taki rzut trzy D. Wentylowany fotel. Wróć, tu jest wentylowany fotel, tu jest podgrzewany fotel. Podgrzewana kierownica. Autohold, włączenie kamery, tudzież aktywacja zdalnego parkowania przez przytrzymanie, można to włączyć. O, i teraz wysiadamy z kluczykiem i zaczynamy klikać przód, tył. Włączenie, wyłączenie czujników BusinessLine to też cyfrowy kluczyk dwa zero, czyli smartfon po sparowaniu może nam zastąpić fizyczny kluczyk. To spoko rozwiązanie, działa. Lusterko fotochromatyczne, system e-call, dach panoramiczny. Duży, przeszklony, duża powierzchnia. Można go uchylić albo otworzyć, tak jak w tej chwili. No i zdecydowanie jaśniej jest w samochodzie. Ładnie się komponuje ten czarny z jasną tapicerką. Możemy jeszcze włączyć awaryjne i zrobić rundkę dookoła ze światłami awaryjnymi. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Macie pytania, pytajcie. Na szczęśliwemu nabywcy życzę tylko przyjemności z jazdy i dziękuję za zaufanie. Do następnego. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.